W co lub w kogo pan wierzy?
Jezus Chrystus tylko i wyłącznie.
Czy można być osobą wierzącą, nie chodząc do kościoła?
Proszę pani, to wszystko zależy, ale raczej praktyka jest ważna moim zdaniem.
A kim dla pana jest Jezus Chrystus?
Bogiem jedynym w Trójcy, żywym, prawdziwym.
A co się dzieje z panem po śmierci?
Tak jak według wiary katolickiej, tak jak mówi Biblia, są trzy stany według Kościoła katolickiego, według dogmatu katolickiego. Czyściec, piekło lub nie, lub po prostu niebo, no.
A co musi pan zrobić, żeby być zbawionym?
Według mnie, tak? Proszę pani, najważniejsza jest wiara. Wiara, wierzyć, wierzyć, praktyka i na końcu dopiero te dobre uczynki jako katolik, bo uważam bez tych trzech rzeczy, co z tego, że będziemy biczować się, chodzić na jakby uczęszczać do kościoła, jak nie będziemy sprawiać, że nie będziemy się wzajemnie lubować, kochać, nie?
A czym dla pana jest łaska?
Łaska? Łaska to chyba łaska Boża, czyli jego cecha, czyli to, że wybacza. Jest sprawiedliwy, ale wybacza.
Czy Jezus musiał umrzeć na krzyżu?
Tak musiało być.
A czy wie pan, czym jest dobra nowina?
Dobra nowina, nie wiem, bo proszę pani, to chyba pani wie. To co mi chce pani przedstawić, to niech pani przedstawi.
Czy wierzy pan w powtórne przyjście Jezusa Chrystusa na ziemię?
Oczywiście sądzić żywych i umarłych.
A gdyby Jezus dzisiaj stanął na pana drodze, co pan by mu powiedział?
Dziękuję ci za wszystko i za każde, nawet za cierpienie, na które przyszło mi spotkać na tym świecie. Dziękuję ci za wszystko, bo nie jestem godzien, żeby cię o cokolwiek prosić. Jestem po prostu wdzięczny.
Dziękujemy bardzo.